Szanowni Państwo, witamy w naszym kolejnym webinarze Język i świat w filozofii Arystotelesa. Kontynuacja, rozwinięcie naszego poprzedniego webinarium i poprzedniego podcastu dotyczącego Platona, który również serdecznie, serdecznie polecamy. Panie profesorze, Arystoteles i Platon, Platon i Arystoteles, często różne, przeciwstawne pomysły, tak się ich pamięta w historii. A jak to jest, jeśli chodzi o język?
No, jeśli chodzi o koncepcję języka, to Platon i Arystoteles nie odbiegają od siebie zanadto. To znaczy, ja powiedziałem w poprzednim webinarze, że Platon był zwolennikiem naturalistycznej koncepcji języka. Uważał, że język narodził się z takiego dźwiękonaśladowstwa, prawda, że wyrażenia języka, przynajmniej te pierwotne, te nazwy pierwotne, o których Platon mówi, są fonetycznie podobne do tego, co oznaczają. Natomiast też powiedziałem o tym, że Platon pod koniec swojego życia, w tym ostatnim okresie swojej twórczości, zmienił pogląd na ten temat i doszedł do wniosku, że język jednak ma charakter konwencjonalny. Zresztą ten konwencjonalizm obecny jest również świadomość tego, że język ma ten wymiar konwencjonalny, obecna jest u Platona również w dialogu Kratylos, bo on tam pokazuje, że te wyrażenia, te nazwy, które nie posiadają, nie mają takiego, nie naśladują rzeczywistości, nie naśladują tych przedmiotów, które oznaczają, mają charakter konwencjonalny. Są rezultatem jakiejś kombinacji innych nazw, innych wyrażeń lub też właśnie różnego rodzaju kolejności sylab w wyrazie. Wiadomo, że możemy te sylaby przestawiać w zależności od tego, jak nam wygodniej na przykład mówić. Mogą pewne sylaby niejako być usuwane z poszczególnych wyrażeń, jeżeli całe wyrażenie przez tę sylabę będzie trudne do wypowiedzenia. I Platon jakby te mechanizmy językowe nam w Kratylosie ukazuje.
I dochodzi jednak pod koniec swojego życia do takiego wniosku, że język ma charakter konwencjonalny. I takim również konwencjonalistą był Arystoteles. On, pisząc na przykład w Hermeneutyce o języku, wprost sprzeciwia się Platonowi, ale Platonowi z tego pierwszego okresu jego twórczości dotyczącej języka, czyli sprzeciwia się naturalizmowi, mówi o tym, że poszczególne sylaby, zgłoski nie znaczą oddzielnie nic, że dopiero musi być całe wyrażenie, które będzie miało charakter jakiś znaczący. To wyrażenie, które będzie wchodziło w skład zdania, tak, bo mamy zdanie, które składa się z innych wyrażeń znaczących, ale już te wyrażenia znaczące nie mogą zostać podzielone na jakieś inne, mniejsze części, które również miałyby charakter znaczący. Dla Platona w tym pierwszym okresie, właśnie w dialogu Kratylos, było to jak najbardziej podejście poprawne, to znaczy ostatecznie Platon w swojej teorii języka dochodzi do wniosku, że tymi nazwami pierwotnymi, dźwiękonaśladowczymi są sylaby, tak? Są głoski w zasadzie. I wobec tego stanowiska odnosi się Arystoteles, ale należy sądzić, że zgodnie z platońską teorią konwencjonalistycznej, konwencjonalnej genezy języka jakby powtarza ją, tak? To znaczy jest przedstawicielem konwencjonalizmu w kwestii genezy języka. Kiedyś przeczytałem taki tekst Józefa Bocheńskiego w książce pod tytułem History of Ancient Logic, w której to książce Bocheński napisał takie zdanie, że wszystko to, co było w logice Arystotelesa, to, co podał Arystoteles w swoich pismach dotyczących logiki, obecne było również u Platona, za wyjątkiem sylogizmu analitycznego, a więc tego sylogizmu konkluzywnego. I I wydaje się, że to jest jak najbardziej prawda, to znaczy te wszystkie prawdy, te wszystkie koncepcje dotyczące języka, które były obecne u Platona, przejmuje w jakiś sposób Arystoteles. Oczywiście bardzo często jest tak, że Arystoteles krytycznie podchodzi do rozmaitych pism platońskich, jak chociażby właśnie do naturalistycznej koncepcji języka, ale jakby nie zauważa tego wprost, nie pisze o tym, że jego stanowisko jest zgodne ze stanowiskiem Platona późnego, prawda? Podobnie jest zresztą, jeśli mówimy o zagadnieniu prawdziwości zdań. Arystotelesowska definicja zdania prawdziwego, o której mówię w podcaście, jest pewną kopią tego, o czym mówił Platon w Sofiście i w innych dialogach. Także Arystoteles z pewnością był pod ogromnym wpływem Platona, jeśli by w ogóle nie powiedzieć, że przedstawiał tę teorię języka platońską w gruncie rzeczy, tak?
A na ile według Arystotelesa język może uchwycić to, co jednostkowe, a na ile to, co ogólne?
No tak, tutaj u Arystotelesa w zasadzie interesuje orzekanie ogólne, prawda? To znaczy Arystoteles będzie zainteresowany wypowiedziami, które w swoim podmiocie będą miały jakieś nazwy ogólne, ponieważ według niego nauka dotyczy ogółu, prawda? W jego ujęciu to będą gatunki, rodzaje. Nie jest zainteresowany za bardzo kwestiami czy zdaniami, które byłyby zdaniami dotyczącymi rzeczywistości jednostkowej. Chociaż Arystoteles, analizując język i analizując rzeczywistość, dochodzi do takiego wniosku, że pomiędzy językiem, a może inaczej, pomiędzy strukturą języka i strukturą rzeczywistości występuje pewne podobieństwo.
To jest takie podobieństwo, że pomiędzy strukturą substancjalno-przypadłościową języka i strukturą podmiotowo-orzecznikową, przepraszam, źle mówię, pomiędzy strukturą substancjalno-przypadłościową rzeczywistości i strukturą podmiotowo-orzecznikową języka zachodzi podobieństwo. Tutaj chodzi o uwzględnienie tej relacji przyporządkowania przypadłości do substancji, a więc do jakiegoś indywiduum, bo substancja dla Arystotelesa, substancja pierwsza to jest jakieś indywiduum, które posiada pewne atrybuty, pewne przypadłości. Na przykład Sokrates jest dobry, Sokrates jest pobożny, ale również dostrzega, że z podobnym typem przyporządkowania mamy do czynienia w języku. To znaczy podmiotowi w zdaniu przyporządkowane jest jakieś orzeczenie, czy orzecznik w orzeczeniu, prawda? I możemy powiedzieć o Sokratesie w języku, wypowiedzieć zdanie: Sokrates jest dobry, Sokrates jest sprawiedliwy. I to będzie oddawało owo przyporządkowanie przypadłości w rzeczywistości. To jest takie dosyć niebagatelne, bym powiedział, odkrycie, ponieważ ono pokazuje, że struktura świata jest jakoś analogiczna względem struktury rzeczywistości. Przepraszam, struktura świata, czyli struktura rzeczywistości jest jakoś analogiczna względem struktury języka. Nie to, że język jest podobny do świata, tylko struktura języka jest podobna do struktury świata, prawda? I to jest dosyć ważne odkrycie, bo umożliwia badanie struktury świata za pomocą analizy struktury języka. A w zasadzie można by było powiedzieć, że to Arystoteles odkrywa tę metodę, na której zależało wcześniej Platonowi, tak, żeby odkryć metodę pozwalającą na podstawie analizy języka badać rzeczywistość.
Mhm. Czyli być może Arystoteles przyda się jakoś współcześnie. Może widzi pan profesor jakiś taki kierunek, w którym no można by było wykorzystać właśnie no chociażby to, o czym pan profesor powiedział, że ta struktura języka ma odzwierciedlenie w strukturze świata.
Mhm.
Jak to czytać, żeby to nie było wyłącznie taką akademicką ciekawostką? Jak to wykorzystać dzisiaj?
To znaczy wykorzystuje się to dosyć powszechnie w nauce współczesnej, prawda? Szczególnie jeśli mamy na uwadze badania matematyczne, w których budujemy pewne teorie o określonej strukturze i staramy się znaleźć dla tych teorii matematycznych jakieś korelaty semantyczne w rzeczywistości. Tak? Proszę zwrócić uwagę na taki przykład dosyć prosty. Geometrie nieeuklidesowe, które powstały w XIX wieku, w których mówi się o tym, w których poprzez zmianę piątego postulatu w geometrii euklidesowej otrzymujemy inne przestrzenie. Mianowicie wyobraźmy sobie, że taką przestrzenią obowiązującą w naszym świecie jest przestrzeń w kształcie kuli. I kiedy opiszemy na tej kuli, narysowalibyśmy trójkąt, wówczas ten trójkąt miałby sumę kątów większą niż 180 stopni. A my w geometrii euklidesowej byliśmy przekonani do XIX wieku, że suma kątów w trójkącie to jest po prostu 180 stopni. Ta geometria nieeuklidesowa, w której te trójkąty mają sumę kątów większą niż 180 stopni, będzie nazywała się geometrią, to będą przestrzenie Riemanna, to będzie geometria nieeuklidesowa, geometria Riemanna, ale mamy inne rodzaje geometrii, w których na przykład trójkąty mogą mieć mniej, ich suma kątów może wynosić mniej niż 180 stopni. Tak jest na przykład w geometrii Boyle'a i Łobaczewskiego. Ale dlaczego to mówię? Że to były pewne teorie zbudowane przez matematyków. Można by było powiedzieć, to były pewne struktury matematyczne, ale w wieku XX, w trakcie rozwoju fizyki, w badaniach nad teorią względności i w badaniach dotyczących grawitacji okazuje się, że przestrzeń ulega zakrzywieniu pod wpływem masy. Tak? I okazuje się, że te geometrie mogą opisywać nam pewne fragmenty w świecie, gdzieś w odległych galaktykach, w kosmosie, gdzie mamy do czynienia z takimi geometriami, z taką przestrzenią, która nie jest przestrzenią euklidesową. Zresztą w ogóle trudno powiedzieć, czy jeśli przyjmiemy, że grawitacja ma wpływ na przestrzeń, to trudno powiedzieć, żebyśmy byli w jakiejś idealnej, żyli w jakiejś idealnej przestrzeni euklidesowej, prawda?
I no, to jest taki jeden z przykładów, w których mamy do czynienia z zastosowaniem takiej metody posiadającej swoje źródło właśnie u Arystotelesa. Ale innym przykładem mogą być na przykład logiki kauzalne, w których buduje się pewną teorię, a później szuka się dla tej teorii pewnych korelatów semantycznych. I tak jest w ogóle z badaniami aksjomatycznymi, prawda? Że z teoriami o charakterze aksjomatycznym, sformalizowanym, że one mogą znaleźć swoje jakieś odniesienie w świecie, mogą opisywać jakieś fragmenty rzeczywistości.
Bardzo dziękuję. Panie profesorze, czy na koniec poleci nam pan jakieś jedno dzieło, jakiś fragment Arystotelesa, gdzie możemy te zagadnienia zgłębić?
No z pewnością z Arystotelesem jest trochę podobnie jak z Platonem, mianowicie, że te zagadnienia językowe występują w wielu jego tekstach, no ale taki tekst, który jest, wydaje mi się, najważniejszy, no to jest hermeneutyka, prawda, Arystotelesa. To są kategorie, to będą też w pewnym sensie topiki, częściowo i analityki pierwszej wtóry, a więc ten zbiór pism Arystotelesa, które zaliczamy do jego organonu, prawda? Ale oczywiście również jego przekonania na temat języka wyrażane są chociażby w metafizyce czy w fizyce. Choć pobocznie zupełnie, prawda?
Bardzo dziękujemy za tą rozmowę i za to polecenie. My z kolei polecamy podcast Język i świat w filozofii Arystotelesa, profesor Dariusz Piętka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.